PolskaMorska. Nowy polski portal poświęcony morzu oraz gospodarce morskiej.
Dla nas jest to bezwzględnie priorytet, więc robimy wszystko, aby takiego wpływu nie miała. Natomiast jesteśmy cały czas w pandemii, nie zapominajmy, jeszcze nic się nie skończyło. Oczywiście te ograniczenia, z którymi mamy obecnie do czynienia, będą stopniowo zmniejszane. Natomiast tak jak przyjęliśmy założenie, że przede wszystkim najważniejsi w zakresie budowy czy nowych inwestycji w poszczególnych inwestycjach będą mieli operatorzy. A więc najpierw umowa z operatorem, następnie cały proces inwestycyjny. Z naszych ocen i informacji, które spływają z zarządów portów, te negocjacje przebiegają zgodnie z planem, więc mamy nadzieję, że nie zostaną zahamowane. Jednak ostatecznie będzie to leżało po stronie umowy i zobowiązania z operatorem, gdzie mamy nadzieję, że jednak sytuacja pandemiczna nie przeszkodzi nam w zawarciu tych umów. Tak jak już mówiłem, terminal kontenerowy w Świnoujściu biegnie zgodnie z planem. Proces wyłonienia wykonawcy mamy nadzieję zakończyć jesienią w tym roku i podpisać umowę na budowę terminala głębokowodnego w Świnoujściu.